Agata Kornhauser-Duda uchodzi za jedną z najbardziej tajemniczych pierwszych dam w historii RP. Jej poprzedniczki, czyli Danuta Wałęsa, Jolanta Kwaśniewska czy tragicznie zmarła Maria Kaczyńska, słynęły ze swojej działalności charytatywnej i zabierania głosu w sprawach ważnych dla kobiet. Czasem niezależnie od tego, jakie poglądy mieli ich mężowie, panujący wówczas prezydenci. Agata Kornhauser-Duda co jakiś czas wspiera co prawda akcje dobroczynne, jednak jej aktywność nie jest tak widoczna, jak wyglądało to w przypadku innych pierwszych dam. Żona prezydenta Andrzeja Dudy zwykle nie uczestniczy w debatach publicznych i stroni od udzielania wywiadów. Jej wystąpienia możemy oglądać głównie podczas uroczystości państwowych lub międzynarodowych delegacji, gdy towarzyszy mężowi. Kiedy zabiera głos, robi to jednak głównie podczas nagrań publikowanych na stronie Pałacu Prezydenckiego z okazji świąt lub ważnych rocznic dla Polski. Agata Kornhauser-Duda z zawodu jest nauczycielką. Pracowała na etacie w jednym z krakowskich liceów, w którym uczyła języka niemieckiego. Z perspektywy lat uczniowie, którzy mieli okazję uczyć się pod jej okiem, wspominają Agatę Dudę jako niezwykle profesjonalną nauczycielkę. Niewiele osób pamięta, że swego czasu o pierwszej damie dość jasno wyrazili się także jej byli współpracownicy. Nauczyciele z drugiego liceum ogólnokształcącym króla Jana III Sobieskiego w Krakowie w 2019 roku zwrócili się do swojej byłej współpracownicy, Agaty Dudy. W trakcie strajku napisali do pierwszej damy list otwarty, w którym opowiedzieli o swoich potrzebach. W rozmowie z Polsat News nauczyciele gorzko wyrażali się o koleżance po fachu. Bogdan Kozak, nauczyciel języka polskiego, w rozmowie z Polsat News opowiadał o powodzie napisania listu. Pani prezydentowa była jedną z nas i brak jakiegokolwiek odzewu, stanowiska, wywołał taką reakcję, przekonywał i dodał. Belfer przyznał też, że nauczyciele liczyli, że pierwsza dama zabierze głos w sprawie płac w polskich szkołach, bo pokazujemy swoje paski z wynagrodzeniami, a politycy nadal mówią, że zarabiamy dwa razy więcej. Jak kobieta zachowywała się w szkole? Jej współpracownik zapamiętał ją jako osobę bardzo pryncypialną, zasadniczą, sprawiedliwą nauczycielkę i dlatego spodziewał się sprawiedliwego dostrzeżenia pewnych problemów. Pierwsza dama z wykształcenia jest germanistką. Uczyła w drugim liceum ogólnokształcącym króla Jana III Sobieskiego w Krakowie od 1998 roku aż do chwili wyboru Andrzeja Dudy na urząd prezydenta RP w 2015 roku.